Z tej strony Laura, dzisiaj będziemy nagrywać roślinkę, tak ją nazwałam, ale to jest fasola i pokażę Wam, jak się sadzi.
W swoich dziennikach wyjaśniał, że odkrył sposób tajemnicy niwelowania cofki.
Najpierw trzeba sprawdzić, czy jest sucha. Teraz przygotowałam tutaj
W broszurce Prąd magnetyczny pisze, że grawitacja to naturalny magnes.
zapas papieru. A tu jest moja maska, tak sobie sama ją narysowałam, fajna, co nie?
Jeśli odwróci się jej siłę przy pomocy jakiegoś urządzenia radiomagnetycznego o określonej częstotliwości,
A tutaj właśnie jest szklanka, z której podlewam roślinkę.
można bez wysiłku podnosić kamienne bloki.
A tu są zapasy wody. A tutaj właśnie robię takie ręczniczki jak te, żeby roślince nie cieknęło tutaj.
Na czym polegała ta tajemnica?
Idę po podstawkę teraz, ludzie. Żebyśmy mogli ładniej nagrywać, bo jak będę wymieniać papier, to musicie, ludzie, przecież patrzeć na to. Okej. Ludzie, to ramy.
Czarną skrzynię na szczycie Trójnogu widziano wyłącznie na zdjęciach.
Sprawdźmy, czy... No nie. To sobie pooglądajcie.
Uważamy, że skrzynia ta zawierała coś, co pozwalało dźwigać te ogromne gwizdki w sposób, który nikt nie umie teraz powtórzyć.
O, tutaj ukręcę.
Pieces of rock up in the air in a way that no one can duplicate.
O, i patrzcie, ludzie.
He had some kind of magnetic
Miał w swoim domu jakiś sprzęt magnetyczny, który się obracał.
I tak się właśnie, ludzie, podlewa. I tak właśnie podlewam swoją roślinkę.
Może całe to miejsce było pozbawione grawitacji i po prostu przepychał kamienie na miejsce.
Teraz sprawdzamy, czy już można wymieniać. Na razie jest jeszcze sucha ta roślinka, nasza roślinka.
Lewitacja to jedyny sposób na podnoszenie ciężkich przedmiotów. Szybkie pociągi lewitują w polu elektromagnetycznym.
To jest dokładnie, to miało być moje zadanie dzisiejsze, które wczoraj miałam zrobić, ale tata nie kupił właśnie roślin, właśnie tego.
Nie mają kół ani torów. Unoszą się nad trakcją, używając energii elektromagnetycznej. Dziś uważamy, że możemy wykorzystywać pole elektromagnetyczne do niwelowania grawitacji.
Teraz dalej będziemy podlewać. O tak.
Einstein intensywnie nad tym pracował.
O, skończyło się, ale zaraz dostaniemy podstawkę.
Nad technologią, która pozwoliłaby przenosić statki.
I teraz patrzcie uważnie, jak wymieniamy tutaj papier. Najpierw muszę przynieść papier.
Czy to możliwe, że Leedskalnin wykorzystywał antygrawitację do podnoszenia i przenoszenia swoich rzeźb?
I proszę, najpierw to, potem to odstawiamy i potem stawiamy tu.
Jeśli tak, skąd wiedział, jak to robić?
I tak się właśnie to robi, ludzie.
Te tajemnice zabrał ze sobą do grobu.
I widzicie, teraz dostajemy świeżutki papier, a ten mokry papier do kosza bierzemy.
Sam to wymyślił, a może wiedzę zaczerpnął z tradycji lub od gości z kosmosu.
I ja się muszę tym zajmować przez 2 tygodnie.
Jedynym wyjaśnieniem jest to, że ktoś ze znakomitą znajomością fizyki i grawitacji
I to jest właśnie dziwne. Czemu przez 2 tygodnie? Nie mogli trochę krócej nam dać?
understanding of gravity.
Dobra, pokażę wam teraz, jak mam wlewać wodę.
stworzył coś, co pozwoliło jednemu człowiekowi i jednemu z którymi nie radzi sobie nowoczesna technika.
Ja to w sumie teraz będę wlewać zapasy pierwszy raz, więc sama się jeszcze nawet nie potrafię, więc uwaga.
To wiedza z innego miejsca w galaktyce.
I gotowe. Tak właśnie się podlewa.
Fascynujące jest, że jeden człowiek mógł stworzyć tak potężną budowlę.
Tak właśnie wlewa się zapasy wody.
Czy uważam, że zrobił to przy pomocy technologii kosmicznej? Nie, bo tego nie wiem.
Znowu się spotkamy niedługo za 2 tygodnie, po 2 tygodniach.
Czy wykluczam taką możliwość? Nie.
Wszystkich pozdrawiam youtuberów.
Jeśli w przeszłości obcy odwiedzali Ziemię, może niezwykłe budowle dają nam wskazówkę nie tylko na temat naszej przeszłości,
No i patrzmy, jak tu się podlewa. Więc wszystkich żegnam.
ale i przyszłości.
Pozdrawiam Pawła Malinowskiego, Miss Agę, Martynę Zabawę, Chomika Świra, który jeszcze nie nagrywa chyba,
Nie sądzę, żeby kosmici opuścili nasz system słoneczny, nie zostawiając wskazówek.
Juniorskiego, Disisowski, Karolek 95 i innych.
Chcieli, żebyśmy w przyszłości zastanawiali się, czy odwiedzali nas obcy.
Pa!